Cześć, siemanko widzowie, w tym odcinku robię długorękiego gościa i tu jest na przykład coś tak łatwego. Ale to jest łatwa gra. Dobra, następny level. Ale to jest. Ja ci nie wierzę, jakie to jest łatwe. Nie wiedziałem, że ta gra będzie taka łatwa. Od razu. Od razu chodziło z tym znakiem, że nie wolno mieć psów. Nie, no ale że to takie łatwe musi być? No tyle. Gliny go pały bagiety, czy tam jak to inaczej, pały bagiety, psy go złapały, a mnie nie. Kradnę pryle. Pryle, P. Dobra, dotknąłem go. Przez przypadek. Cofaj, cofaj. No. Muszę to delikatnie zrobić. Jest. Z buta wjeżdżam, wyłamuję całe drzwi. To jest takie skromniutkie. <laughs> Muszę to zrobić po prostu. A, wody musiałem dotknąć. A co ty się, gościu, wody boisz? Co on się tak wody tej boi? Przecież to zwyczajna woda. Tym razem robię jedno okrążenie i łapię. Tak, on to robi wszystko, co ja zrobię z tą ręką. Dobra. Miałem jakąś piosenkę, to miała mi się przypomnieć, co tam piracka była, a ja nie umiem jej zaśpiewać, no. Au! Bo ja tego dotknąć nie mogę. W ogóle, nawet dołem. No właśnie, ja dołem nie mogę nawet. Ja chcę jeszcze, a mogę górą, naprawdę. Nie, nie mogę. Na powrocie też się muszę o to bać. Moją super rękę przechodzi przez grilla. Dobra. Czemu to takie łatwe jest? Jak ja to zrobiłem?
Może dlatego, że to są dopiero pierwsze levele. Dobra. Kliknę w tam. A ja chciałem w tamten alarm próbować. Kliknąć. Nie, nie działa. Nie działa klikanie w alarm. Okej, rozumiem. <laughs> Mam diament. I want diamond. Du, du, du. Ta, bo ja przez przypadek kliknąłem. A po co mi podpowiedź w takim łatwym levelu? Dobra, następny level. Proszę mi dać. Dawaj mi następny. A, o, to musiało boleć. Po co ja to robię? Nie wiem. A, bo go boli już ręka od tego. Ona jest za długa nawet dla niego czasem. O, już ma czerwoną. Jak to mi ciągle dotyka? Tak to... <laughs> Ale to było o koks. On lata. Oni latają, oni nie są na... Czy ja muszę tak psuć wszystko zawsze w ogóle? Przynajmniej by mi ręki nie zgniotł. No i kto teraz jest prokoksem? Kurczę, król Czesio pierwszy. Ja. Król Piesio pierwszy. XD. Dobra, ja tutaj znowu robię ten kołowrotek magiczny.
Dobra, czyli jednak nie mogę się bawić w kołowrotek magiczny. No ale taki mogę zrobić. Plątam sobie rękę byle jak. Heha. I pies jest w hajechem. I jednak, jak on zrobił ten koło krzasty? Życie jest czasami trudno, czasami trzeba się odstresować. Więc ja sobie robię coś takiego na stresowanie. Z tego, że za tyle, aż ta ręka się wróci, to on już się skuma, że ktoś mu zajął. A mu zajmowałem ten tort. Co ja robię? Dobra, jeszcze... Dobra. Dobra. Biorę to. <laughs> Teraz patrz, jak to się rozwija. Jakie to jest piękne. Już mam 21 level. Ups, latawiec. Jak mówiłem, w życiu czasami jest ciężko. Czasami trzeba się odstresować na czymś. Trzeba czasami się poobciągać. Z tego, że zanim ta ręka do niego wróci, to już dawno ten policjant by go sprał. Kranę to. Tu, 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 tu. A! Dobra, teraz już nie wygłupiam, teraz już robię totalnego speedruna. Zrobienia tego, tą torebkę. Ona ma badyla. Jak mówiłem, trochę ciężko jest w życiu, teraz tylko na szybko wracam dookoła, no i już mogę brać. Żu. To pięknie się obracało. Dobra. Jakie piękne, że mogę zrobić coś takiego.
Łóżki. Du, du, du. Du, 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 du. Zrobić po linii przekątnej. I dostał. Ryj. To jest piękne, że mogę coś takiego w jednej grze zrobić. Dobra. Próbuję też do 50 levela. Dobra. 50 level robię to. K i K. Au! To mnie walnęło i zostałem zamrożony. Muszę złapać wszystkie kry. Tak mocno złapać. Widać było, że kto jest mocny. I dostał w łeb z garnka jeszcze. Już zepsułem coś takiego pięknego. No jeszcze musiałem zepsuć. Jeszcze bardziej musiałem zepsuć. Wiem, że to jest bez sensu, co ja robię, ale ja muszę po prostu. Dobra, teraz już się nie bawię, ja już jestem na bulwę schowany. Ja bym naprawdę walnąłbym temu gościu tym garnkiem w łeb. Bulwersacja. Noch machnie. Dawaj to. Dawaj to. On zły, że mu paletkę wziąłem. Kradnę.
Dobra, księżyc, jesteś mój. Kradnę księżyc. Misja jak ukraść księżyc. Ja bym UFO jeszcze ukradł, ale jaki jestem. Co z nim robię? A, to jest moje życie, moje życie ma sens. Czemu w ogóle moje życie nie ma sensu? W ogóle. Ja się powalałem. Dobra. No super. Następne. Next. Au, walnąłem psa. Nie jedz mnie, panie psie. Ta skarpetka właśnie nie wygląda zbyt podejrzanie. Dobra. A, bo tam jest nie. O, ale mi go szkoda, naprawdę mi go szkoda. Quick. Quick. Dobra. Uj, cyk, cyk, cyk. Spróbuję do 50, bo i tak to łatwe jest. Dobra. A, bo teraz jestem policjantem. Ktoś mu szybki. On go szybko walnął. No i dostał w nogę. <laughs> No i zepsułem, bo dostał w nogę. Sobie palcem zasłaniam najgorzej, bo ja jestem na mobilu. Ja sobie palcem zasłaniam, lepiej byłoby myszką. No chyba pan wampirek naćpany. <laughs> Ha, ściąganie na sprawdzianach? Tu, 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 du, du. A bo ja miałem dostać kluczyków. Życie na to życie inno dzenda, dom zbieram mam brzem do brzęda, grzęda do grzęda i za małym mu klucyk. Jest. Łapla. S, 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 Na, na, na. No, czy ja trzeźwy jestem? No, właśnie chyba jestem trzeźwy. Albo coś takiego.
Dobra, następny level. Dobra. Co? Śmieć. Łysy. Ale mi kopa zaprzedał. Dobra, do 40. Czwartego. I ciuszki mama mu mam zabrać. Dobra. A, bo ja mu walnę tak. Ups. Chodzą w ubraniach. To jest życie. Dobra. Uciekam stąd w ogóle. Tak na ezie. Perfect. Dobra. Tutaj chyba mam wszystkie wziąć. Czyli od tego znajdziemy wszystkie. Dobra. Już jest. Tylko. A, bo tu jest jeszcze armatka. Przecież ta armata mi na easy mi przywaliła w łeb. <laughs> Robię slalom. Dobra, jestem naćpany, nie robię slalomu. Jestem naćpany, nie robię slalom. Jeszcze walnąłem. Nie, dobra, tutaj mnie złapę. Ale jak ja to mam mu zabrać? Ja mu tam... Jak ja to mam mu zabrać, żeby on się nie zorientował? Dobra, nie no dobra, to mi zajmie miliard lat, zanim ja się nauczę robić to poprawnie. Delikatnie. Nie, no poczekajcie, miliard lat, to zrobię to wreszcie dobrze. Dobra, wreszcie. Nie wiedziałem, że tak szybko mija miliard lat. <laughs> Jeszcze ten se liście mu ukrył. Ty, sąsiad, proszę tak nie grać głośnej muzyki. A ja nie chcę głośnej muzyki, sąsiad. Sąsiad? Dobrze ci tak. Tu. Dobra, to jest ten już ostatni. To i tak to jest łatwe. Dobra. To ja już się z wami żegnam i cześć. Subskrybujcie i łapkujcie.